Czy jedzenie mięsa obniża nasze wibracje? To pytanie pojawia się często w kręgach związanych z rozwojem duchowym i osobistym. Wiele osób uważa, że spożywanie mięsa wpływa negatywnie na naszą energetykę, a dieta roślinna jest jedyną drogą do wysokich wibracji. Jednak czy w rzeczywistości tak jest? Mając świadomość, że wchodzę na grząski grunt ideologii, podkreślam grubymi literami. Nie będzie to film o tym, czy jeść mięso, czy roślinę. Sądzę, że tu każdy powinien sam o tym decydować, bez wbijania mu poczucia winy czy zbędnej nienawiści. Moim zadaniem jako osoby badającej różne zjawiska energetyczne oraz określanie, jaki mają wpływ na człowieka, jest odpowiedzenie na pytanie, jak spożywanie mięsa wpływa na naszą wibrację i czy rzeczywiście ją obniża. Aby móc odpowiedzieć na to pytanie, trzeba poruszyć ważne kwestie, które postanowiłem podzielić na trzy działy. Rozdział pierwszy, czym jest energia w jedzeniu. Rozdział drugi będzie mówił o tym, czym są wysokie wibracje. Oraz rozdział trzeci, co wpływa na wibracje w jedzeniu. Na początek, aby zrozumieć wpływ jedzenia na naszą wibrację, warto przypomnieć sobie dosyć fundamentalną prawdę. Wszystko we wszechświecie jest energią. Nie tylko my jako istoty duchowe, ale również rośliny, zwierzęta, skały, minerały, powietrze. Cała materia to różne formy tej samej energii wibrującej na różnych częstotliwościach i w różnym natężeniu. Kiedy spożywamy pokarm, niezależnie od tego, czy jest to warzywo, owoc czy mięso, w rzeczywistości przyjmujemy tę samą energię, ale w różnej formie i różnym stopniu jej transmutacji, transformacji. Specjalnie, żeby pominąć zbyt techniczne określenia, uproszczę to tak, aby było to łatwe do zrozumienia. Energia zawarta w powietrzu i minerałach staje się budulcem roślin. Nazywamy to transmutacją pierwszego stopnia. Podobny proces zachodzi m.in. podczas odżywiania pranicznego. Kiedy roślina zostaje zjedzona przez zwierzę lub człowieka, zachodzi proces transmutacji drugiego stopnia i energia staje się częścią nowego organizmu. Kiedy zwierzę zostanie zjedzone przez inne zwierzę lub człowieka, zachodzi proces transmutacji trzeciego stopnia i podobnie jak w poprzednich przypadkach, energia staje się częścią nowego organizmu. Następnie, kiedy zwierzę umrze, jego szczątki zostaną wchłonięte przez mikroorganizmy i glebę i zajdzie kolejny proces przywracający pierwotny poziom transmutacji, w ten sposób zamykając okrąg obiegu energii w przyrodzie. To samo dzieje się z naszymi ciałami. Kiedyś energia, którą przyjęliśmy, wróci do natury. Pamiętaj o tym. Nie jesteś właścicielem energii, tylko jej tymczasowym użytkownikiem.
Co ważne, stopnie transmutacji nie wpływają na wysokość wibracji, ale mogą wpływać na poziom akumulacji energii, zwykle ją powiększając. Mówiąc prościej, nie zmienia się wysokość wibracji, ale może wzrastać ilość energii samej w sobie. Niestety stopnie transmutacji wiążą się też z pewną formą kosztów energetycznych ponoszonych w samym procesie. Czyli transmutacja pierwszego stopnia na stopień drugi wymaga użycia pewnej ilości energii, która jest wytracana w tym procesie. Dalej transmutacja z drugiego stopnia na trzeci wymaga dodatkowych pokładów energii, jednak wydatki te są kompensowane poprzez sam fakt większej kumulacji. Jednym słowem, wraz z poziomem transmutacji, choć wibracja nie ulega zmianie, wzrasta za to koszt samego procesu przemiany, ale tym samym wzrasta też ilość energii otrzymywanej. Skoro to już mamy omówione, to zadajmy sobie pytanie, czym w ogóle jest wysoka wibracja. To pojęcie odnosi się do jakości energii. Im wyższa wibracja, tym czystsza energia i tym lepsze jej właściwości oraz większa harmonia jej cząsteczek. Należy pamiętać, że nie ma energii złej i dobrej. Jest tylko energia harmonijna, którą nazywamy wysokowibracyjną, i energia chaotyczna, którą nazywamy niskowibracją. W naturze nic nie jest czarno-białe, a więc spotykamy różne warianty wibracyjności. Wysoka wibracja to ład, życie i harmonia, natomiast niska wibracja to chaos i rozpad. Pozostałe wibracje oscylują pomiędzy tymi dwiema. Porównajmy sobie to do atomów węgla. Węgiel to węgiel, podstawowy pierwiastek w naszym świecie. Idealne, połączone w harmonii atomy węgla tworzą diament. Ale te same atomy węgla, będące w chaotycznym połączeniu, stworzą zwykły, brudny, czarny węgiel, który łączy się aktywnie ze wszystkim i łatwo ulega rozpadowi. Dlatego pamiętajmy, energia jest jedna, ale może być harmonijna lub chaotyczna. Natomiast ilość energii, którą możemy określić mianem natężenia energii, wpływa na siłę oddziaływania, moc życiową, zdolność do manifestacji i wpływ na rzeczywistość. Więc aby manifestować, potrzebujemy nie tylko harmonii wysokiej wibracji, ale przede wszystkim potencjału wyrażanego poprzez ilość energii, jaką dysponujemy. Tu wyłania się bardzo ważna informacja. We wszechświecie nie tylko wysokość wibracji jest istotna. Mam czasami wrażenie, że doktryny duchowości wydają się zapominać o podstawowych prawach zachowania energii i zbytnio zachwycać się pojęciem wysokiej wibracji, zapominając o innych rzeczach. To, co jest równie ważne, o ile nawet nie ważniejsze, to właśnie ilość energii.
Jeśli mamy wysoką wibrację, ale w małej ilości, bardzo szybko wytraci się ona w przestrzeni. Natomiast mając nawet niską wibrację, ale w dużej ilości, utrzyma się ona znacznie dłużej. Łatwo to zauważyć chociażby w kontakcie z toksyczną osobą, która ma duże pokłady negatywnej energii, podczas gdy my możemy mieć wibrację wysoką, ale w niedużych ilościach. Taka negatywna osoba będzie mogła łatwo zbić nas z naszej wibracji, zupełnie jak przy przeciąganiu liny. Najlepiej jest, jeśli uda się nam osiągnąć złoty punkt wysokiej wibracji o dużym natężeniu. Wynika to z podstawowego prawa emanacji, w którym to nie częstotliwość definiuje o efekcie, ale potencjał, czyli ilość. Mitem jest też pogląd, że osoby o niskiej wibracji nie mają mocy sprawczej. Mają i to owszem, jednak taka manifestacja sama w sobie jest chaotyczna, przez co dość niestabilna i łatwo ulega rozpadowi. Co zatem wpływa na jakość wibracji w pożywieniu? Przede wszystkim to, z jakiej jakości pierwotnego budulca powstała. Jeśli roślina wyrosła na zdrowej i czystej glebie oraz czystym powietrzu, będzie ona miała wysoką wibrację. Jeśli natomiast wyrastała ona na złej jakości podłożu, zalewana była chemikaliami i nieczystym powietrzem, taka roślina będzie miała stosunkowo gorsze wibracje. To samo dzieje się ze wszystkim innym. Zwierzę, które rosło na wysokowibracyjnych, zdrowych roślinach, samo w sobie będzie miało wysokie wibracje i jego mięso również. To samo tyczy się, gdy zwierzę zostanie zjedzone, czy przez człowieka, czy inne zwierzę, to otrzyma ono wysokie wibracje. Zauważcie, że większość drapieżników, choć żywią się mięsem, to i tak wciąż zachowują wysoką wibrację i duże pokłady energii. To samo tyczy się człowieka. Nie będę tu się rozpatrywał na temat, czy człowiek powinien, czy nie powinien jeść mięsa. Stwierdzam tylko, że jedząc mięso, które ma wysoką wibrację, taką też otrzymuje. Wiele osób kojarzy mięso z cierpieniem zwierząt hodowlanych w przemysłowych warunkach. To prawda. Jeśli zwierzęta są hodowane w warunkach pełnych stresu, karmione sztucznymi paszami i zabijane w sposób brutalny, to energia tego pożywienia będzie pełna cierpienia i strachu. Spożywanie takiego mięsa może wpływać na nas negatywnie, ale nie dlatego, że to mięso samo w sobie ma niskie wibracje, lecz dlatego, że przenosi negatywną energię procesu, przez który przeszło. To samo zresztą tyczy się warzyw i owoców. Rośliny uprawiane na wyjałowionej glebie, traktowane pestycydami, nawozami chemicznymi, a następnie pakowane w plastik i transportowane na drugi koniec świata, również tracą swoją pierwotną wibrację. Prawdziwie wysokowibracyjne pożywienie to takie, które pochodzi z naturalnego środowiska, bez sztucznych ingerencji. Jeśli jedzenie mięsa faktycznie obniżałoby wibracje, to czy szamani amazońscy, rdzenni Amerykanie czy syberyjscy mistycy mogliby osiągnąć tak wysoki poziom duchowego rozwoju?
W rzeczywistości kultury rdzenne od zawsze rozumiały obieg energii w naturze. Wiedziały, że jedzenie to nie tylko fizyczna substancja, ale także duchowa wymiana. Rdzenni Amerykanie spożywali mięso bizonów i ryb, traktując każde polowanie jako święty akt wdzięczności wobec zwierzęcia i ziemi. Amazońscy szamani w swojej codziennej diecie spożywają jaja, dziczyznę, ptactwo i inne lokalne źródła białka, co nie przeszkadza im w pracy z duchami i roślinami mocy. Syberyjscy szamani, żyjąc w stosunkowo surowych warunkach, również odżywiają się mięsem, wierząc, że to część naturalnego cyklu życia i śmierci. Dla tych kultur pożywienie nie jest dobre ani złe. Liczy się relacja z nim oraz świadomość, z jaką jest spożywane. Pięknie to zostało zobrazowane w filmie Avatar Jamesa Camerona, gdzie jedna z głównych postaci podczas polowania dziękuje zwierzęciu za dar jego życia, rozumiejąc tym samym, że kiedyś odda swoje życie, aby inne mogło trwać. Co w ogóle wpływa na wibracyjność? Co sprawia, że jedna energia jest harmonijna, a inna chaotyczna? Jak mówi Kybalion, świat jest mentalny. Oznacza to, że świadomość formuje rzeczywistość. Podstawowe energie i prawa kierowane są przez kosmiczną świadomość, znajdującą się poza obszarami naszego pojmowania. Pozostałe rzeczy, a w mniejszym czy większym stopniu, kreujemy my sami. Proste mikroorganizmy, jak i rośliny, których bazowa świadomość jest na pierwotnym poziomie, są w stanie zmieniać wibracje, ale tylko do pewnego stopnia. Ich zadanie jest proste. Z wibracji, jaką otrzymują, mają stworzyć możliwie najbardziej harmonijną energię, jaka jest dla nich możliwa. Im bardziej złożony organizm zdolny do rozwijania świadomości i uczuć, tym większe możliwości zmiany wibracyjności. Zatem to świadomość i emocje są w stanie tworzyć harmonię lub chaos w obrębie energii, która następnie staje się ich nośnikiem. Jednak proces formowania wibracji wymaga czasu. Jeśli przez chwilę przeżyjesz strach lub złość, twoja wibracja nie zmieni się drastycznie. Natomiast jeżeli przeżywasz strach całymi miesiącami, a nawet latami, twoja wibracja z pewnością będzie pełna chaosu. To samo dzieje się ze zwierzętami i w efekcie końcowym przełoży się to na wibrację mięsa. Zwierzęta hodowane w tragicznych warunkach, przeżywające codziennie stres, strach i napięcie będą tworzyły bardzo niskie wibracje. Dodatkowo nafaszerowane chemią i przetworzoną paszą same otrzymują już nienaturalne wibracje, co tylko potęguje ten efekt. Takiego mięsa powinniśmy kategorycznie unikać. Natomiast jeśli zwierzę żyło dziko lub też było chowane w dobrych warunkach i żywiło się naturalnym dla siebie pokarmem, takie mięso jak najbardziej posiada wysokie wibracje.
No dobrze, a co z energią śmierci? Przede wszystkim należy zrozumieć, że śmierć nie jest energią, ale procesem. Sama w sobie nie posiada wibracji. Nie osiada ona więc na materii. Jednak procesy, jakie towarzyszą śmierci, mogą mieć znaczenie. Każdy żywy organizm, bez względu na to, czy to roślina, zwierzę czy człowiek, posiada duszę. Każdy żywy organizm w procesie śmierci uwalnia też różne energie na poziomie duchowym i hormony na poziomie fizycznym. Te pozostałości mają pewien wpływ na jakość jedzenia. Dusze roślin opuszczają materię bardzo szybko, niemal natychmiastowo, a substancje biologiczne, które produkują, zwykle mają znikome znaczenie. Natomiast dusze ludzi i zwierząt potrzebują około 24 godzin na opuszczenie materii ciała, podobnie jak neutralizacja hormonów, która zajmuje kolejne doby. Stąd też w wielu kulturach panuje zwyczaj, by mięso odczekało, zanim zostanie spożyte. W ten sposób wyrównuje się wibracja mięsa i dusza swobodnie ulatuje, pozostawiając materię za sobą. Dodatkowo każdy żywy organizm ma zdolność neutralizowania szkodliwych wibracji, oczywiście do pewnego stopnia. A więc nawet jeśli dany pokarm ma w sobie niewielkie ilości negatywnych wibracji, nasze ciała radzą sobie z tym doskonale. Poza tym jest wiele prostych metod na zmianę niskich wibracji. Najbardziej znaną jest chociażby modlitwa. Mało kto zdaje sobie sprawę, ale emocja wdzięczności i podziękowania za posiłek zmienia wibrację na bardzo korzystną. Gotowanie z miłością i intencją wpływa na energetykę posiłku. W wielu tradycjach duchowych przygotowywanie jedzenia to forma modlitwy. Pokarm przyrządzony z troską i wdzięcznością zyskuje wysokie wibracje, niezależnie od tego, co znajduje się na talerzu. To, co jeszcze może negatywnie wpływać na wibracje pożywienia, to nasze własne nastawienie. Świat jest mentalny, pamiętasz? Jeśli spożywamy posiłek z poczuciem winy, strachu lub przekonaniem, że to jest złe, to właśnie takie emocje wpływają na nasze wibracje. Zamiast martwić o to, co jemy, warto skupić się na świadomym delektowaniu się każdym kęsem. Jeśli jemy w pośpiechu, bez uważności, a samo jedzenie jest przygotowywane nieprawidłowo, to zaburzamy końcową wibrację. Podsumowując, to nie kategoria pokarmu decyduje o naszej energetyce, ale jego jakość, pochodzenie oraz nasza własna intencja i świadomość spożywania. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.